Dzień dobry, z tej strony Paulina z SSIK LOVE. Dzisiaj moją gościnią jest Maja Kamińska, seksuolożka, psycholożka i jak się okazuje mistrzyni w kontaktach międzyludzkich, która nam dzisiaj będzie pomagać, jak się porozumieć ze swoim partnerem czy osobą partnerską w sprawach dotyczących jakichś naszych triggerów, może traum z poprzednich związków.
Tak jest. Zapraszamy.
Dzisiaj mamy trudny temat. Myślę, że nie tylko dla nas trudny do rozmowy, ale też dla odbiorców. Postaram się na tyle gładko i na tyle przyjemnie te pytania, które otrzymywałam wcześniej, ułożyć, żeby ta rozmowa nam jakoś sprawnie poszła. Nie ukrywam, dla mnie też trochę taki trudny moment do rozmowy.
Mhm.
Będziemy rozmawiać o tym, jak rozpocząć w ogóle konwersację ze swoją osobą partnerską na temat tego, że mieliśmy jakieś traumy albo mamy jakieś triggery z poprzednich związków. To są rzeczy, o które bardzo dużo osób pyta i pisze do nas zapytania właśnie takie, że kurczę, no nie chcę wspominać mojego ex albo mojej ex cały czas, ale mam taki i taki problem i teraz na przykład nie chcę, żeby coś mój partner robił lub czegoś nie robił.
Mhm. Mhm.
I jak w ogóle się do tego zabrać? Jak rozpocząć taką rozmowę, posadzić kogoś i powiedzieć, słuchaj, no mam taki i taki kłopot, jakby od czego można zacząć taką dyskusję?
Myślę sobie tak, że pierwsze to jest to zadanie sobie trochę takiego pytania, czy nie potrzebuję się trochę sobą zaopiekować, czy coś nie jest za bardzo otwarte, jakby nie jest domknięte, czy nie warto by było trochę popatrzeć u siebie, co tam się dzieje, dlatego że no, rzeczywiście mogą później różne sytuacje w relacji wychodzić.
Mhm.
Bo to jest trochę już taki temat źródło problemu, nie? Że gdzieś poprzednie związki, może poprzednie, może coś jeszcze z tyłu siedzi, nie?
Mhm. Jasne. Mhm.
I myślę, że to jest bardzo pomocne, jak zrozumiemy, dlaczego na przykład mam taką obawę, a nie inną, bo jak ja zrozumiem, to mogę to też przekazać mojej osobie partnerskiej.
Mhm. Okej.
I teraz każdą rozmowę, ja zawsze proponuję jednak rozmowę od ja, czyli z tym nie czuję się dobrze, to jest dla mnie trudne, nie wiem, stresuję się tą rozmową, ale chcę ci powiedzieć, że to i to sprawia, że czuję się tak i tak, nie?
Mhm. Okej.
Jasne, że oczywiście, że możemy powiedzieć, że słuchaj, no mam przypuszczenie, że to może być z tej relacji, że w taki sposób, że no, ale jakby powiedzieć o tym, co się czuje, bo my jednak częściej mówimy, co myślimy, niż co czujemy, a to jest jednak różnica.
Mhm. O, tak. Mhm.
No i też złością przykrywamy strach i tak dalej, nie?
Owszem, to.
Smutek, o, to też idealnie.
Mhm.
Więc komunikaty od ja.
Okej, to teraz tutaj mam jeszcze takie powiązane z tym pytanie, kiedy jest ten moment? Bo w momencie, kiedy ja się czuję jakoś nieswojo, To tutaj pojawiają nam się właśnie pytania, czy teraz jak ja się czuję nieswojo, mam powiedzieć, słuchaj, proszę cię, przerwij, przestań teraz, ja się czuję nieswojo, czy poczekać, aż już, nie wiem, trochę emocje opadną i przyjść w takim bezpiecznym momencie, nie wiem, po obiedzie porozmawiać z tą swoją osobą partnerską, że słuchaj, wydarzyło się to i tamto.
Mhm.
To są, bardzo dużo miałam takich pytań, też byłam zaskoczona właśnie tym pytaniem o czas.
Mhm. Tak. Niepokoi mnie już to, co powiedziałaś o tym, żeby czekać, aż będzie bezpiecznie, nie?
Okej.
No bo to cały czas powinno być bezpiecznie, bo nawet jeżeli dyskutujemy o czymś, z czymś się nie zgadzamy, to nie może być taki moment, że my przeczekamy na przykład do po obiedzie, żeby to wszystko opadło, no bo mi się to kojarzy na przykład ze strachem przed tą osobą, nie?
Mhm. Mhm.
Więc to jest jedno. Z drugiej strony jest coś, robisz coś, co mi nie pasuje, to od razu mówię, słuchaj, to wolałabym nie, albo to dla mnie za dużo jest, nie?
Mhm.
Nie wiem, czasami pary wchodzą w jakieś takie właśnie, takie, nie wiem, gilgotanie czy coś i nagle jest dla kogoś już za dużo, no to nie przekrzekiwać tego byleby dla świętego spokoju, bo to nic w taki sposób nie robimy, tylko po prostu powiedzieć stop, nie?
Mhm. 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 Czyli teraz w momencie, kiedy osoba robi coś, co nas triggeruje, jakąś właśnie tak jak mówisz, że na przykład...
Źle się z tym czuję, nie?
Mhm.
Źle się z tym czuję, nie wiem, jakoś bardzo mnie to niepokoi. No to mówię od razu, nie czekam, aż już wpadnę w taki lęk, że potem mi ciężko będzie wyjść.
Mhm. Czyli jeśli coś się dzieje, hamujemy natychmiast i tą rozmowę.
Tak. Oczywiście mówimy, słuchaj, ale to mogą być też totalnie nowe rzeczy.
Mhm.
To mogą być dla nas nowe sytuacje. Jesteśmy parą i totalnie nowa sytuacja i ja się w niej źle czuję. No to będzie coś nowego, ja nie wiedziałam, że się będę w niej źle czuła.
Mhm.
To mówię, nie, to dla mnie jest za dużo.
Okej, bo tutaj jeszcze mamy takie pytanie jakby poboczne. Jeżeli przerywam, jeżeli właśnie proszę, żeby ktoś przestał, to jak to zrobić, albo jakich użyć słów na przykład, żeby tej osoby, nie wiem, nie zniechęcić, nie przerazić, nie odepchnąć. Myślę, że tutaj przed odrzuceniem też jest bardzo
Mm.
dużo strachu w tych pytaniach, ale właśnie jak to powiedzieć komuś, żeby na przykład, tak jak powiedziałaś przed sekundą, jest nowa sytuacja, tak?
Tak.
Zaczynamy, jakiś jest to, powiedzmy inny rodzaj intymności niż znamy wcześniej, no i teraz przerywamy, ale w sumie nie wiemy, czy to nam się podoba, czy nie, tylko przerywamy, bo jest to dla nas nowe.
Mhm.
W jaki sposób można się odezwać do tej osoby naszej partnerskiej, żeby nie zniechęcić jej albo żeby nie sprawić jej przykrości? Czy tu mamy jakieś...
A o jakich sytuacjach na przykład myślisz? Myślisz o jakimś takich, nie wiem, intymnych, czy takich, że jesteśmy gdzieś i coś nam nie pasuje?
Wiesz co, wszystkie te pytania, które tutaj mam, są oparte o historię, o kontaktach intymnych.
O intymnych, dobra.
Tak, na przykład, jakby tu akurat teraz wymyślam, ale powiedzmy, że mój partner złapał mnie na przykład za włosy, mi się to nie spodobało i przyznałam się dopiero później, bo się obawiałam, nie?
Mhm. Dobra. Mhm. Mm.
Że go zniechęcę, że nie będzie chciał ze mną już utrzymać kontaktu.
To jest w ogóle...
Chyba wydaje mi się, że to stąd jakby.
Tak, tak, tak. I to często coś w taki sposób to się pojawia, partner w ogóle o czymś takim nawet nie myśli, że nie jest...
Mhm.
Zwykle to nie jest problem, ale ja nie mówię, bo boję się właśnie na przykład tego odrzucenia.
Mhm.
Teraz ja bym zachęcała do zadbania o siebie pod kątem choćby nawet jakieś konsultacje indywidualne, żeby zobaczyć, co to się takiego dzieje, Bo że takie reakcje są, bo jeżeli jesteśmy w łóżku, jesteśmy w sytuacji intymnej i będziemy sobie, nie wiem, próbować jakichś nowych rzeczy, to zawsze możemy przerwać, wrócić do czegoś, zrezygnować, nie wiem, i powiedzieć stop.
Mhm. Że takie aż reakcje się pojawiają. Mhm. Zawsze można zmienić zdanie i tak właśnie podkreślamy to też wielokrotnie, żeby o tym pamiętać.
Zawsze. Oczywiście. I to czekanie, nie wiem, przeczekanie dla świętego spokoju, albo no dobra, ja wytrzymam, sprawi, że się od siebie oddalicie. I to, no niestety, ale to jest aktywność, która to wcale nie będzie szło tak, tylko będzie szło w drugie strony.
Mhm. W różne strony. Mhm.
No niestety.
No bardzo trudne te tematy, ale właśnie czuję, że warto.
Tak, ale myślę sobie, że to też jest, wiesz, takie też mocno kulturowe u nas i takie, że no dobrze, że jak jest ten seks, to jest też choćby czasami z gadżetami. Słyszę, że jak używamy gadżetów, to znaczy, że ja jestem kiepska w łóżku, że ktoś chce gadżetów użyć, nie?
Ojej. Mhm.
No i wiesz, i teraz tutaj tu już tu nie ma w ogóle komunikacji, nie?
Niestety tak.
Ja uważam, że to jest totalny ogólnie problem numer jeden, że my nie rozmawiamy o tym, co nam się podobało, co nie.
Mhm.
Jasne, że może być tak, że dopiero po stosunku na przykład sobie pomyślę, ale chyba tak wolałabym za te włosy, to nie, nie?
Okej.
Ale to jasne, że tak może być, ale właśnie przegadać to, albo coś lżej, dawać sobie cały czas wskazówki, bo podczas seksu, czy chcemy mocniej, szybciej, wolniej, w prawo, w lewo, to jest no, ogromnie ważne, żeby była satysfakcja z dwóch stron tak naprawdę.
Tak, wiesz, ja czasami to porównuję do tego, jak idziesz do fizjoterapeuty i mu mówisz, wiesz co, bardziej mnie boli tam na dole i coś tam i teraz mi będzie lepiej, nie? To jakby w tej komunikacji z osobą partnerską myślę, że to jest też jakby podobna pomoc, tak?
No. Tak. Zdecydowanie.
Tu mam jeszcze jedno ciekawe pytanie. Pani mówi, że jest w terapii od 2 lat i jakiś ma tam trigger swój, który specyficznie, konkretnie jej przeszkadza i poprosiła partnera, żeby tego nie robił. On uwielbia.
Mhm.
No i pojawiają się pytania, ile to jeszcze potrwa? Kiedy to już będzie, kiedy o tym zapomnisz? Kiedy już będę mógł znowu robić tam tą swoją jakąś ulubioną rzecz, która tobie przeszkadza? I jakby jak można w takiej sytuacji ugryźć temat?
Mhm. No, nie wiadomo, ile to potrwa.
Tak, bo to...
To jest na pewno, no po prostu nie wiem, no gdybyśmy wiedziały, nie, to by było ekstra, myślę sobie.
<laughs> Data, tu masz w kalendarzu Google wpisane.
I myślę, że ta pani pewnie też się chce tego pozbyć, tego uczucia, więc no dokładnie, no więc to nie wiemy, ile to potrwa, ale myślę sobie też, żeby jednak zwracać uwagę na potrzeby tych naszych osób partnerskich i to, że no, chcemy też, żeby ta osoba była zdrowa, szczęśliwa, dobrze się czuła i naprawdę aktywności i różnych innych rzeczy jest tyle, że warto jednak eksperymentować może z czymś innym, nie?
Mhm. Tak, no myślę, że po to ta terapia też. Mhm. Aha, i znaleźć coś, co będzie zbliżone, ale...
Z taką empatią na przykład wobec siebie, albo no, są pewne rzeczy, z których, okej, są pewne rzeczy na przykład w seksie, które mega lubię, ale moja osoba partnerska w ogóle, to jest nie do przejścia.
Mhm. Mhm.
I teraz ja staję pomiędzy kwestią, okej, zostaję z nią i będziemy robić coś innego, nie to, albo się rozstaję.
Mhm.
No tak patrząc na to łopatologicznie, no to są takie dwie opcje, nie?
Mhm.
No ale jednak jeżeli zostaję, decyduję się zostać, no to zważam na to też, żeby ona dobrze się czuła, żeby wszystko było w porządku, bo to między nami też będzie lepiej.
Tak, no i właśnie tu poruszyłaś bardzo ważną rzecz, że seks to nie jest tylko jakby powiedzmy zestaw 4-5 składników, tylko jest tak ogromna, tak szeroka jest ta gama rzeczy, które można robić ze swoją osobą partnerską, że prawdopodobnie coś się na wymianę da znaleźć, nie?
Tak, no ja myślę, że mało sexy i mało podniecające jest to, jeżeli robimy coś na czym nasza osoba partnerska cierpi.
Za tą rzecz. Mhm.
No, to kiepsko z przywiązaniem.
Raczej. A propos właśnie tego, że nasza osoba partnerska cierpi, tu mam też jeszcze ważne pytanie. Czy można w jakiś sposób wyjaśnić naszej osobie partnerskiej, że niekoniecznie my kontrolujemy reakcję naszego ciała? Tutaj pani pytała, jak ona ma wytłumaczyć swojemu mężowi, że zdarzają się takie sytuacje, że na przykład on ją dotknie w jakiś konkretny sposób i ona się wzdryga. I to nie jest na niego, tylko to jest jakieś wspomnienie na przykład z przeszłości. I teraz jak wytłumaczyć to, że ja nie robię tego celowo, nie robię tego specjalnie, żeby tobie było przykro? To jest jakby takie pytanie nam padło. Nie?
No to właśnie na przykład tak jak ty powiedziałaś, że ja nie robię tego celowo, żeby tobie było przykro, nie?
<laughs> Okej.
Bo to jest choćby to, co myślę, to, co czuję.
Czyli wprost zakomunikować, tak?
Słuchaj, no czuję, że jest to dla ciebie trudne, mnie to stresuje, że jest to dla ciebie trudne, ale dla mnie są to takie i takie sytuacje, a nie jest to kwestia twojej osoby, nie?
Mhm. Czyli właściwie jakby w tych najtrudniejszych sytuacjach to tak jak my zadajemy pytanie, żeby dowiedzieć się, jak to przekazać, to właśnie to jest ten sposób, w jaki my możemy to przekazać.
My za bardzo kombinujemy, wiesz, to jest takie kombinowanie. Pamiętajmy, że to jest nasza osoba partnerska, to jest osoba, z którą spędzamy czas, przy której, nie wiem, boli nas brzuch, mamy sraczkę, no umówmy się, no wszystkie najbardziej intymne zazwyczaj kwestie, nie?
Mhm. Jasne.
W których czasami jesteśmy nieatrakcyjni i chorzy, więc zakładamy, że to jest osoba, która jest z nami, jeżeli rozmawiamy o parach, no to to jest osoba, która jest z nami najbliżej.
Mhm.
A my chcemy zrobić istną debatę.
Mhm.
Słuchaj, bo jest taka sytuacja, że mnie tutaj trochę boli, więc ale to nie jest to. Wiesz, to komunikacja jest sama, jak myślę o takiej komunikacji, no to myślę sobie, że to jest w ogóle lepiej chyba się nie odzywać, bo to już jest takie męczące, żeby to wymyślić, wiesz, nie?
Rozumiem. Ojejku. Okej.
Że łatwiej jest jednak powiedzieć, nie powiedzieć ty durniu, bo to jest etykietowanie, tylko powiedzieć złości mnie to.
Mhm.
Czuję po prostu się totalnie napięta, jest mi bardzo źle w tej sytuacji, nie?
Mhm.
I w taki sposób, bo my potem tak kombinujemy, że domawiamy sobie, a on pomyśli, to, a poczuje to, tamto, że potem, no to już się nie odzywamy.
Dokładnie. Mhm. Też mam właśnie takie poczucie, że często ten lęk przed tym, co być może ten ktoś sobie pomyśli, blokuje nas tak bardzo, że nie podejmujemy nawet tej próby wyjaśnienia sytuacji, nie?
Nie ma takiej sytuacji, nie możemy wziąć odpowiedzialności za to, co ktoś sobie pomyśli. Nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. I teraz, jeżeli...
No tak, z kart nie da rady.
No nie da się.
<laughs>
I jeżeli na przykład, okej, powiemy coś, że jest nam w tym źle, jest nam przykro i nasz partner, dajmy na to, poczuje się, też mu się zrobi przykro i no to są uczucia. On ma prawo to czuć, nie? Ma prawo też tego nie przyjąć.
No tak, w sumie to jest w ogóle ciekawe, bo gdyby tak było, żebyśmy się zastanawiali w drugą stronę, ale czy ja mogę tej osobie partnerskiej to powiedzieć, a jak jej się zrobi miło, a jak jej się zrobi tak strasznie miło, wiesz, w tą stronę nie patrzymy, nie?
No właśnie. No w tę stronę nie lecimy, lecimy tylko w złą.
Tylko w tych przykrych.
No, a zazwyczaj jednak jest tak, że to mi się trochę kojarzy z coming outami, że często jak słyszę od swoich pacjentów, że nie wiem, powiedzieli rodzicom czy coś, to ci rodzice, no to akurat mam takie dzięki Bogu doświadczenia, że ci rodzice tak ciepło to odebrali, że jakim ja byłam rodzicem, że ty myślałeś, tak, właśnie tym dobrym odbiorem, a wiesz, ale mamy perspektywę wydziedziczenia, matka dostaje zawału, wszyscy umierają, nie?
A jesteś zaskoczony tym dobrym odbiorem. Okej. Tak, zakładamy wszystko, co najgorsze. O Jezu.
I wiesz, i jasne, że bywa oczywiście różnie, ale nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć. Jest pół na pół, ale jednak przewidujemy to najgorsze.
Tak, no oraz reakcje drugiej osoby nie są nasze, jakby to nie jest nasza odpowiedzialność, nie? My możemy jedynie się z nimi zmierzyć później.
Nie. Tak i no, popatrzmy też na to, że okej, osoba może tego nie przyjąć, może powiedzieć nie, to jest dla mnie za trudne i nie jestem w stanie z tym obcować, żyć. No i teraz no czasami docieramy do sufitu, nie? No nie czarujmy się. Nie zawsze jest kolorowo, nie zawsze dojdziemy. Niektórzy tak bardzo trzymają swoje rzeczy, a druga strona też, że tych akurat nie chcą puścić. I wtedy no, ludzie się rozstają jednak, nie? Albo decyduje się na to, że nie wiem, będę cierpiała, czy będę robiła coś na świętego spokoju na przykład, ale będę w tej relacji. No taką decyzję też można podjąć, ale no nie polecam.
No.
<laughs>
<laughs> No właśnie, już jak to mówiłaś, to aż po prostu czułam, jak mi zęby zgrzytają, tak.
Dyskomfort, nie? No.
Mam jeszcze na koniec jedno pytanie od pana, który jest w relacji krótkiej, kilka miesięcy z partnerką. I tam jest taka sytuacja, że ona mu jasno powiedziała, że była wcześniej w relacji, w której była przemoc seksualna, no i że on ją pociąga, ona chce z nim mieć relacje seksualne i chce jakby, żeby ten związek się budował na wszystkich poziomach. No i teraz pan mówi, no ja bym bardzo chciał, ale ja nie wiem, od czego mam zacząć, ja nie wiem, co mogę robić, nie wiem nawet, jak mam z nią zagadać, czy za kolano, czy za udo, czy jakby gdzie jest ta granica. Nie wie, jak rozpocząć pytanie, jak podejść w ogóle do tej osoby, gdzie wie, że ona ma traumę i nie chce jej zrobić krzywdy. Bardzo ciekawe.
Okej, czyli boi się już tak.
Tak.
Tak, to jest bardzo ciekawe, ale myślę, że tu jest mega plusem to, że ta pani już mu to powiedziała.
Mhm.
Ona już zaczęła tą rozmowę, wyszła z tej strony, nie? Więc w takiej sytuacji, w takiej bezpiecznej przestrzeni, kiedy sobie, no nie wiem, siedzą w domu, jest tak bezpiecznie, nikt tam nie słucha, to myślę, że spokojnie można po prostu zapytać, że miałbym parę pytań, że trochę się stresuję tym, chciałbym, żebyś się dobrze czuła. Myślę, że i w takiej sytuacji, gdzie kiedyś była jakaś przemoc i w sytuacjach, w których nie było, Myślę, że to jest świetny temat do poruszenia. Chcę, żebyś była ze mną szczęśliwa w łóżku.
Mhm.
Więc czy moglibyśmy teraz o tym pogadać? Ona może powiedzieć, słuchaj, wiesz co, nie chciałabym dzisiaj o tym rozmawiać, nie? Albo dzisiaj jest dla mnie za dużo.
Mhm.
I to jest też odpowiedź. Wtedy można też powiedzieć, słuchaj, to daj mi, ja bym chciał, ja jestem gotowy, a ty daj mi znać, jak będziesz gotowa.
Kiedy ty będziesz miała tą przestrzeń.
Jak najbardziej, nie?
Mhm.
I teraz instruowanie się, czy tak jest w porządku, czy nie, jak się czujesz, pytać. Ja jestem za tym, żeby na początku im więcej słów, tym lepiej, więc jednak <laughs> zadawać pytania, dopytywać, żeby to wszystko było, nie wiem, dać sobie znać, słuchaj, jak będziesz chciał, to jestem, żeby otworzyć tą furtkę i nie jechać na sygnałach.
Mhm. Mhm. Że można swobodnie o tym mówić, że tak, zamiast się domyślać, że może być może coś kiedyś tam się wydarzy, to od razu zaczynać od tej rozmowy.
O nie. Nie. Nie.
Okej, a czy to takie pytanie dodatkowe, że tak powiem, pytania o konkret, że na przykład chciałbym tego i tego, czy to jest dla ciebie okej? Czy to jest jakby to jest forma taka kontaktu, która pomaga w takiej sytuacji?
Tak, tak. Tak. Tak, no na przykład myślę, że zawsze, bo to jest moje, nie? Ja bym chciała, ale i to jest w jakiś sposób moje oczekiwanie, ale z oczekiwaniem jest tak, że świat nie zawsze na nie odpowiada.
Owszem.
I ty, jakbyśmy były parą, to ty masz oczekiwania wobec relacji, ja mam te oczekiwania wobec relacji, możemy sobie je spisać i teraz okej, nie wiem, oczekuję, że będziemy eksperymentować na przykład z gadżetami, będziemy używać gadżetów, dajmy na to już typowo w seksualnym temacie.
Mhm. Mhm.
A ty mówisz, okej, ale ja nie lubię takich i takich. I teraz spoko, no to będziemy używać, jest taki wybór, że ho, ho, więc będziemy używać innych, że jakby one też są elastyczne, ale oczekiwania mam.
Mhm.
Tak samo jak ty miałaś dzisiaj wobec mnie oczekiwania wobec tej rozmowy, ja wobec ciebie, to jest całkiem normalne, a my boimy się w ogóle mieć wobec czegoś oczekiwania.
Mhm.
Jak ja słyszę, że lepiej nie mieć oczekiwań, to proszę Państwa, nie ma tak. Nie ma.
<laughs> To się nie dzieje.
Zawsze te oczekiwania są. <laughs>
<laughs> W ogóle to jest ciekawe, że akurat w tych tematach związanych z bliskością, z seksualnością mamy tak ogromny problem, żeby się przełamać i poprosić, ale na przykład zamówić obiad, w którym mówisz, wiesz co, ja lubię kapary, ale nie lubię papryki. <laughs> To nie ma problemu.
Tak, tego nie, tego nie, tego nie. Tak.
Tak, ale wtedy masz oczekiwania i wtedy możesz konkretnie wskazać, co sobie życzysz albo czego sobie nie życzysz, nie?
Tak, ale wiesz co, jeszcze taki tip w ogóle, bo myślę sobie, że też właśnie teraz jestem w tym temacie, też będę coś nagrywać na ten temat i temat kart.
I to... Mhm. Mhm.
Ja polecam też karty, nie od, wiadomo, możemy nie iść od razu od intymnych rozmów, że lecimy w to, ale karty takie po prostu o relacji różnego rodzaju są, żeby ta karta trochę pomaga, bo to wiesz, karta zadaje pytanie, nie?
Mhm. Aha, i schodzi jakby ten ciężar.
I możemy sobie tak na nie odpowiedzieć, co jest dla ciebie, nie wiem, najważniejsze w relacji, kiedy coś tam.
Mhm.
I wtedy możemy właśnie w taką randkę sobie zrobić i sobie wtedy porozmawiać. Jednocześnie coraz bardziej się poznajemy, karty też pokażą nam pytania, które ciekawe, ale na przykład nie wpadniemy na nie, nie?
Albo nie zadałbym tego pytania, czy nie zadałabym tego pytania, teraz skoro już się pojawiło, to przychodzi moment, że się trzeba nad tym zastanowić, nie?
Ale jest to pomocne.
To też trochę chyba ułatwia, bo mam wrażenie, że się zastanawiamy bardzo często nad tym, co ten ktoś sobie pomyśli, kiedy my coś tam, a bardzo rzadko zastanawiamy się nad tym, co ja bym w tej chwili konkretnie chciał, potrzebował, jak się czuję, nie?
Zdecydowanie. Tak.
Jakby gdzieś to schodzi na...
Dokładnie, to co ja bym chciała, to tak, to nie, to jeszcze gorzej, tak.
<laughs>
Ale myślę sobie, że tak, z jednej strony to, co ja potrzebuję, chciałabym na przykład, żebyś mnie przytulił, przytuliła.
Mhm.
Albo dzisiaj chciałabym więcej czułości. A co pomyślałaś sobie? A co o tym sądzisz? A jak się z tym czujesz? Nie?
Mhm.
Po prostu. Nie?
Tak, czyli właściwie we wszystkich tych relacjach komunikacja wprost, jasna.
Pro. I nie etykietować się. Wiesz, co jest błędem?
Mhm.
Błędem jest ty jesteś taki sraki. Błędem jest zawsze, nigdy, ciągle, wszędzie tak robisz.
Mhm. Aha, o wiem.
Błędem jest, nie wiem, przywoływanie jakichś innych osób w przeszłości, bo taki jesteś taka sama, taki sam.
Ojej.
Błędem jest odgrzewanie wiecznie kotleciora.
Mhm.
Czyli okej, no, 2 tygodnie temu też tak mówiłaś. Niedomknięte rzeczy. Cały czas przywołujemy te stare kotlety śmierdzące i wiecznie to memłamy, a nie rozmawiamy o temacie, który jest dla nas istotny.
Które wracają, wracają. Mhm. Mhm.
Nie? Bo to odchodzimy od tego totalnie.
Czyli w momencie, kiedy komunikujemy możliwie jasno, możliwie konkretnie, oczekujemy od partnera czy partnerki, osoby partnerskiej zwrotnej informacji i tego, żeby ta komunikacja z tamtej strony do nas też była taka jasna i klarowna, to jest zdecydowanie łatwiej się porozumieć nawet w tych tematach bardzo.
Tak. Ale jest to trudne. <laughs> Bardzo.
Zawsze rozmowa jest trudna. Ja mam wrażenie, że rozmowa jest zawsze trudniejsza od czegokolwiek innego, co mamy zrobić.
<laughs> Tak. Tak.
Bo nawet jakby było tak, że przychodzi partner i mówi, słuchaj, potrzebuję, żebyś teraz zrobiła, nie wiem, tu szpagat na ścianie i albo możemy pogadać o trudnych sprawach, no to wtedy zaczynasz się zastanawiać, czy joga jest dla ciebie, nie?
Ale wiesz co, proponuję w ogóle, żeby najlepiej, znaczy taka moja propozycja, żeby zacząć sobie od takich karteczek, bo też pary im dłużej jesteśmy w relacji, tym trzeba więcej zaangażowania, bo to już nie jest początek, kiedy jesteśmy tralalala, tak.
Mhm. Trzeba trawę podlewać, owszem. <laughs>
I proponuję karteczki. Codziennie zostawić sobie karteczkę, za co na przykład jestem ci wdzięczna, co mi się podobało w ten dzień w tobie i tak dalej.
Jakie cute!
I wiesz, i czasami na przykład otwieramy tą karteczkę i patrzymy, że nie wiem, że przyniosłaś mi perfumy do samochodu.
Mhm.
I teraz wiesz, i sobie tak myślę, że to było ważne w ogóle, to jakaś taka pierdoła, nie?
No tak, no ale nie siedzimy w głowie tej drugiej osoby.
A to są ważne rzeczy i widzimy, że to jest istotne, nie?
Mhm.
Albo znalazłaś lepszą drogę gdzieś tam.
O matko, jaki super tip w ogóle, przeurocza, przeurocza rzecz.
No! I codziennie karteczka i to jest tak mało, a jednocześnie tak dużo, nie?
Mhm.
I też możemy zobaczyć, że ta nasza osoba partnerska widzi te małe rzeczy, które robimy.
Mhm. Które my robimy. Super. Fantastycznie. Bardzo, bardzo Ci dziękuję.
Dzięki.
Cudowna rozmowa. Mam nadzieję, że dla Was też to było przyjemne do pooglądania. Jeśli macie jakieś pytania, zostawcie na dole w komentarzu. My zostawimy oczywiście kontakt też do Mai, bo wspaniałe miejsce, myślę, tworzysz, do którego bardzo warto przyjść i zasiedzieć się na dłużej.
Dziękuję. Zapraszam.
Życzymy cudownego tygodnia. Do zobaczenia następnym razem.
Pa!
Na razie.